Pytałam się Was ostatnio, co chcecie, żebym przetestowała najpierw. Walka była wyrównana, ale ostatecznie wygrało Perro, więc dzisiaj testujemy Perro indyk z cukinią. Skład wygląda super, jest dziewięćdziesiąt trzy procent indyka, w tym siedemdziesiąt pięć procent to mięso, e, mięśniowe, fajnie, że jest podział. I reszta to są serca indycze, które też są w sumie takie dość mocno mięśniowe, więc bardzo fajny, niepodrobowy skład. Dodatkowo, słuchajcie, to jest polska firma, która przekazuje jeden procent swoich dochodów na schroniska dla psów. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Konsystencja to w sumie taki dość gładki pasztet, bym powiedziała. Dobra? <laughs> Powiem Wam, że to się zblendowało na taką <laughs> bardzo fajną konsystencję, taka gładka zupa krem. W ogóle ta karma naprawdę pachnie jak pasztet. Jakby komuś zrobić kanapkę z tą puszką, to mógłby się nie zorientować, że tak pomidorek i cebulka. Ta mata w kosteczki w ogóle mówiłam już Wam wcześniej, ale ona jest bardzo płytka, więc jest spoko dla początkujących, ale też mieści mniej karmy. I na dnie zero tłuszczu, samo chude mięsko. Pierwsza partia już się mrozi, a resztę ze względu na deficyt zatyczek dopełnimy za trzy godziny.